Plastera pomidora. No elo, witam Was w kolejnym dniu jedzenia i dzisiaj znowu będziemy coś jeść dobrego. Ja mam dzisiaj mega taki trochę zajęty dzień, mam trochę rzeczy do zrobienia, ale stwierdziłam, hej, dołóż sobie więcej, nagraj film, bo przecież coś trzeba wrzucać. Także dzisiaj zobaczycie taki dzień, gdzie mam trochę więcej rzeczy do zrobienia w domu, przy kąpie, bo zaplanowałam sobie dużo rzeczy. Opowiem Wam potem o jednej mega satysfakcjonującej, mega ważnej dla mnie rzeczy. Mam nadzieję, że będziecie podzielać moje szczęście, bo ja jestem zachwycona, ale oczywiście problemy są po drodze, ale to nie zaczynajmy dnia od negatywnych emocji. Zapraszam Was do kuchni, robimy śniadanie, ja już jestem po kawie, więc pora coś zjeść. Na śniadanie będą kanapki z awokado, takim rozciapanym, pysznym solą, pieprzem. Jajka na twardo albo na miękko. Okaże się. Jajka są jak pudełko czekoladek, nie wiadomo na jakie trafisz. A jakieś warzywa. To tyle, więc idziemy robić. Ostatnio na Instagramie jedna z Was poleciła mi fantastyczny patent na awokado, bo przyniosłam do domu dwa niedojrzałe awo. Płakałam po prostu na story, że chcę to zjeść, a nie mogę. I jedna dziewczyna, nie wiem czy mnie tu oglądasz czy nie, napisała mi, żeby włożyć takie awokado do szczelnego opakowania z bananem, albo z jabłkiem, albo z kiwi. Dojrzało szybciej. Więc jemy śniadanie. Wiążę włosy i robię czynność, której bardzo nie lubię. Obieranie jajek. Dlatego jem ich coraz mniej. Tofu nie trzeba obierać. Ale miałam mega ochotę, więc przemęczmy się. Jak znacie jakieś sposoby na szybkie obieranie jajek, to dajcie znać. Próbowałam już gotować je z octem, próbowałam gotować je z solą, ale to nadal nie jest to. Podpiekę sobie chlebuś na grillowej patelni dla dodatkowej chrupkości, żeby to było takie, wiecie, taka grzanka porządna. Kocham połączenie jajka i awokado. I te pomidorki są takie dobre, ale spróbujmy kanapkę. Przepyszne. Możecie takie pomidorki potraktować jako jakieś saszetki do wyciskania. Nadgryzacie trochę i Wysysacie środek. Fantastyczna zabawa, polecam. Idę jeść. Widzimy się później. Dobra, opowiem Wam o tym ważnym czymś dla mnie. Słuchajcie, będę wydawać swojego e-booka pierwszego w życiu. Będzie to e-book z całkowicie wegańskimi przepisami. Będą to różne przepisy, obiad, kolacja, śniadanie, słodkości, 20 przepisów. Ten e-book niedługo już będzie, bo została mi do zrobienia jedna fotka, poprawić dwa opisy i zrobić taką całkowitą korektę i okładkę, ale chciałam założyć swój sklep online. No i można to zrobić, są takie serwisy, ale problem polega na tym, że ja to robię na zasadzie działalności nierejestrowanej, do jakiegoś tam ograniczonego przychodu, żeby nie zakładać firmy, żeby zobaczyć po prostu, jak to będzie wyglądać, bo nie chcę zakładać. Stop. Muszę tutaj przerwać. Tak się składa, że wszystko już działa, sklep jest postawiony, stronka działa, płatności przechodzą, można robić blikiem, można robić przez bank, wszystko jest cudownie i możecie wbijać i kupować mojego e-booka, mojego pierwszego e-booka z wegańskimi przepisami. Opis filmu jest wasz, tam będzie link do mojego produktu. Przypnę też komentarz z linkiem, no i smacznego, zobaczcie na te pyszne potrawy. Jestem taka dumna z tego produktu, więc jeśli macie ochotę, to możecie go kupić, kosztuje 25 ziko. Dobra, idę do Biedro, przebrałam się w wygodny ciuch. Biorę torby, słuchawki i idę po pyszne warzywa i owoce i jeszcze kilka rzeczy. To są moje zakupy. Kupiłam roszponkę na promce, 3 kajzerki tofu, kefir, jedyna niewegańska rzecz w tych zakupach. Takie pomidorki to są chyba papryczkowe, moje ulubione. Też na promce, zwykłe na promce, ogórek na promce, dwie puszki pomidorów. I takie mleko, bo podobno jest lepsze niż Alpro nie mleko. Nie chce mi się w to wierzyć, ale zaraz zrobię kawę i przetestujemy. I to kosztowało tyle. 39,73. I jeszcze wstąpiłam do Żabki kupić trzy rzeczy, ale była tylko jedna. Jest to roślinne panini z roślinnym gyrosem. Jutro to albo dzisiaj przetestuję, więc zobaczymy. Wpadajcie na Insta, na pewno będzie test. Pachnie git. Strasznie słodkie. Ale sprawdzimy, jak to w kawie wyjdzie, bo kawa lubi takie słodkie mleka.
Chwila prawdy. Dobre. Bardzo dobre. Lepsze niż Go Wege, ale sorry, Alpro to nie jest. Przepraszam wszystkich, którzy kochają to mleko. Alpro w moim sercu na zawsze. Jak będę sobie pozwalać na mleko droższe niż Go Wege, to tylko to nie mleko. Jest dobre, wypiję te kawki z tym mlekiem z przyjemnością. Ale Alpro nie podrobisz. Alpro najlepsze. Dobra. Testujemy te panini, bo leży w lodówce, kusi, więc podgrzewam w piekarniku, tak jak tutaj napisali. Tylko muszę nagrać jeszcze test na Insta, bo się podjarałam ostatnio nagrywaniem i nagrywam cały czas, kiedy tylko mogę w jakieś wideo fajne, więc trochę mi to zejdzie. Już większość zjadłam. <clears throat> Ta kanapka ma taki mega gigantyczny potencjał. Generalnie jest dobra. Brakuje mi na przykład plastera pomidora. Jakby tam dodali plasterki pomidora, to... A jakby dodali jeszcze kawałeczki czerwonej cebuli. Oh my god. Ale ogólnie bardzo dobra. Jak potrzebujecie czegoś na szybko, to bierzcie. W Żabce jeszcze to mogą podgrzać. Mnie się pani zapytała, czy mi ma podgrzać. Ja powiedziałam nie, nie, nie. Bo na test przecież. No i o, dobre, dobre. Tylko dołożyłabym więcej warzyw i by był taki kozak. 9 zł. 9 zł kosztowała. Umyłam włosy, to teraz robimy obiad. Będą to klopsiki sojowe w czym? W sosie a la carbonara. Jak to wyjdzie, to będzie sztos. Także robimy. W garnku podgrzewam sobie olej, później dodaję mąkę i energicznie to mieszam, żeby wszystko się wymieszało. Taki sos po prostu trochę beszamelowy. Wiadomo, że to nie będzie carbonara z roślinnych produktów. Dolewam sobie mleko, u mnie akurat owsiane, ale najlepsze jest sojowe, bez cukru. I robię po prostu z tego taki gęsty sos, cały czas to mieszając i dolewając mleko. Napiszę Wam w opisie wszystkie składniki, także luz. I jak mi to tak bardzo, bardzo, bardzo odpowiednio zgęstnieje, to dodaję pieprz, czarną sól, żeby był jajeczny posmak i płatki drożdżowe, które dodadzą serowego posmaku, więc będzie doznanie carbonarowe trochę w tym daniu. W międzyczasie na patelni podsmażam sobie tofu wędzone z papryką wędzoną. I to będzie taki bekon, takie skwarki, takie grzanki po prostu bekonowe. Tofu wędzone i wędzona papryka to jest po prostu sztos, jeżeli chodzi o taki fajny wędzony posmak. A na patelni na oleju podsmażam sobie, właściwie smażę, takie sojowe pulpeciki, które nie wiem, czy dzisiaj Wam napiszę na nie przepis, ale będzie w opisie odnośnik.
Bo dodam na pewno ten przepis na Instagrama, więc trzymajcie kciuki, żeby mi się udało jak najszybciej. I podsmażam sobie takie kotlety, pulpety sojowe i możecie je, one są super uniwersalne, możecie wykorzystywać do wielu, wielu, wielu potraw. I tutaj na talerz nakładam sobie sosik, widzicie, on jest bardzo gęsty i to jest taki cięższy sos carbonara, nie ma tutaj jajek, wiadomo, zrobiłam wegańską wersję, to ma tylko mieć delikatny posmak, bo nie wyszło mi jakoś, wiecie, tak super jak prawdziwe danie. Do tego daję trochę makaronu. Nigdy nie jadłam klopsów z makaronem w sumie, więc ciekawe doznanie. Do tego te pulpeciki. Wykładam sobie 4 zupełności wystarczą dla mnie, bo są mocno ssące, a jeszcze dorzucimy tofu, więc będzie duża ilość białka też. Te kotlety są z granulatu sojowego i kaszy jaglanej. O, dorzucam te skwareczki, pyszne tofu wędzone z papryką wędzoną, to jest kozak. I danie jest gotowe. Spróbujmy. Trochę klopsa, trochę sosu, makaron. To jest to. Fajne wyszło. Wiadomo, że to nie będzie smakować jak carbonara, nie łudźcie się, to jest takie coś ala. Jest taki wyczuwalny serowy posmak, jajeczny przez sól jajeczną, a te klopsiki są takie bardzo uniwersalne, możecie wykorzystać do innych sosów, innych rzeczy. Ja jutro zrobię z nimi jeszcze zupę. Mega dobre wyszło. Biorę się już za przygotowanie kolacji, żeby później mieć gotową. I będę robić jakąś taką zupę z takiej mieszanki gotowej, grzybowej, bo miałam ochotę, znalazłam to w Biedrze, więc ugotuję to, coś tam dodam do tego i zobaczymy, co dalej. Do garnka z wodą, tam chyba miałam litr wody, wrzucam sobie taką grzybowo-warzywną mieszankę. Super prosta sprawa. Gotuję to jakieś chyba 20 minut. W międzyczasie przygotowuję boczniaki panierowane, bo miałam trochę w lodówce. Mieszam sobie mąkę z przyprawą, tym razem do karkówki. Do tego dodam mleko roślinne. Zrobię z tego takie w miarę gęste ciasto naleśnikowe do panierowania. Uwielbiam boczniaki w takim wydaniu. Boczniaki wrzucam do tego ciasta, moczę sobie dokładnie, żeby z każdej strony były oblepione tym przyprawionym ciastem i panieruję w bułce tartej z przyprawą papryką wędzoną. Dodałam trochę, żeby panierka też była taka fajna, smakowa i panieruję to sobie po prostu, a później to usmażę w piekarniku i tyle. Do zupy dodaję przyprawy i jogurt naturalny, może to być śmietana, jogurt naturalny, jakiś jogurt wegański, co tam macie, myślę, że wszystko się nada, jakaś śmietanka wegańska. I mieszam to sobie jeszcze trochę, troszkę to sobie podgrzewam i tak naprawdę zupa jest gotowa, super prosta. Dobre. To był błąd, że ugotowałam tę zupę tak wcześnie, bo zaraz całą zjem łyżką z garnka. Wyszłam na rower na moją ukochaną trasę. No i sobie jeżdżę.
Po powrocie z roweru pora na kolację. Wykładam na blachę do pieczenia z papierem, właściwie na blachę z papierem do pieczenia, te boczniaki. Jeszcze trochę ich zapanierowałam w bułce tartej, bo brakło mi płatków kukurydzianych. Do tego dorzucam dosłownie resztkę frytek z zamrażarki. Uwielbiam takie frytki mrożone sobie czasami zjeść. Są mega dobre i mega szybkie.
Wróciłam z roweru, więc biorę się za szybką kolację. Będzie zupa, do tego będą trochę frytek, boczniaki pieczone, sosik, warzywka, borówki, bo trzeba wyjeść i taki bardzo, bardzo spontaniczny, realistyczny dzień dzisiaj wyszedł jedzenia. Zaczęłam ten dzień licząc kalorie, ale skończyłam nie robiąc tego, bo za dużo tutaj po prostu. Jeszcze nie umiem dokładnie liczyć tych kalorii, jeszcze się w to wdrażam wszystko, ale teraz będzie bardzo dobra kolacja. Dałam rzeczy do piekarnika, więc idę się teraz umyć, później Wam pokażę już gotowy posiłek i będziemy siadać i oglądać znowu Rancho. No i tyle. I zaraz Wam pokażę po prostu. Jestem trochę zmęczona, bo strasznie pędziłam na rowerze. Wstawiłam Wam przebitkę, cudowna trasa. Masakra, jak jesteście z Krakowa, to piszcie, to Wam powiem, gdzie to jest.
I tak się prezentuje moja cała kolacja. Pomidorki, trochę ogórka, sosik, zupka, boczniaki i frytki. Pycha! Uwielbiam tak dużo różnych rzeczy na talerzu. Cudowne. Cześć! Widzimy się za tydzień.